Podkreślam, biologiczny mężczyzna rodzi dziecko. To się zdarzyło, zdarzyło się kilka razy, zdarzyło się kilka razy na świecie.
No ja nie, ja nie, ja nie słyszałem o takiej sytuacji, no ale...
Wie pan, jakby mi pan powiedział, że będziemy o tym rozmawiać, to by pan przeczytywała artykuł.
I gdzie on to, i gdzie on to dziecko, ten biologiczny, to bardzo ciekawe, co pani mówi, gdzie ten biologiczny mężczyzna to dziecko nosi do czasu rozwiązania?
Zdjęcie, bo był, bo właśnie to jest osoba, bo to jest osoba z macicą i dlatego mogła urodzić dziecko.
Mężczy, biologiczny mężczyzna z macicą.
Mogła urodzić dziecko. No proszę, mo, mogę, jeżeli, jeżeli
Ale, ale pani, czy ja, czy ja dobrze rozumiem, chodzi pani o biologicznego mężczyznę, który posiada macicę, tak?
możemy pogadać o y, płci chromosomalnej, możemy, bo, bo naprawdę jest <laughs> bardzo wiele zjawisk.
Ale w takim razie, co pani ma na myśli, mówiąc biologiczny mężczyzna?
Chciałabym, żeby na pewno pan zaprosił specjalistę, który, wie pan, co, co to jest płeć mózgu, albo co to jest płeć y, tożsamościowa,
Mhm. Czytałem, czytałem książkę, czytałem książkę Płeć mózgu i wiem, co to jest płeć mózgu, ale być może tutaj kwestia definicji. No pani powiedziała, że chodzi pani o biologicznego mężczyznę.
chromosomalna.